W dzisiejszym filmie pokażę Wam 10 najszybszych aut produkcyjnych na świecie. Zapraszam. McLaren Speedtail 403 km na godzinę. Speedtail to pierwszy w historii McLaren z pionierskim hybrydowym układem napędowym o mocy 1070 koni mechanicznych. To nie tylko jeden z najlepszych samochodów pod względem aerodynamiki, ale także najszybszy McLaren w historii. W Kennedy Space Center na Florydzie udało się rozpędzić to auto do 403 km na godzinę, dla potwierdzenia wykonując aż 30 prób. Koenigsegg Regera 410 km na godzinę. Koenigsegg Regera posiada jeden z najbardziej egzotycznych układów napędowych spośród wszystkich samochodów na świecie. Podwójnie turbodoładowane 5-litrowe V8 wspomagane trzema silnikami elektrycznymi. Łączna moc układu wynosi 1500 koni mechanicznych. Regera jest zbudowana prawie w całości z włókna węglowego i Kevlaru. SSC Ultimate Aero 412 km na godzinę. Model Ultimate Aero jest jednym z najmocniejszych samochodów na świecie o mocy 1183 koni. Auto osiąga prędkość 412 km na godzinę. W połączeniu z niesamowitym momentem obrotowym i karbonowym nadwoziem otrzymujemy samochód zdolny do pokonania ćwierć mili w zaledwie 9,9 sekundy. Rimac C2 415 km na godzinę. Hipersamochód jest kontynuacją Concept One, który zyskał złą sławę po tym, jak były prezenter Top Gear Richard Hammond rozbił jeden z zaledwie 8 zbudowanych samochodów. Druga wersja, czyli C2, wyposażona jest w 4 silniki elektryczne o łącznej mocy 1900 koni mechanicznych. Przyspieszenie od 0 do setki trwa w niecałe 2 sekundy. Bugatti Veyron Super Sport 431 km na godzinę. Już w roku swojej premiery Veyron ustanowił rekord prędkości dla samochodów ulicznych. Zgodnie z restrykcjami Guinness World Record osiągnięto prędkość 431 km na godzinę, a Veyron został uznany za najszybszy supersportowy samochód swoich czasów. Czinger 21C 432 km na godzinę. Czinger to pojazd wyprodukowany w zaledwie 80 egzemplarzach. Pod maską znajduje się silnik V8 z płaskim korbowodem i podwójną turbiną umieszczoną centralnie. Całkowita moc wynosi 1250 koni mechanicznych, a od 0 do setki rozpędza się w 1,9 sekundy. Koenigsegg Agera RS 457 km na godzinę. Agera RS jest napędzana 5-litrowym podwójnie doładowanym silnikiem V8, który wytwarza 1360 koni mechanicznych. W 2017 roku po raz pierwszy od 12 lat korona najszybszego samochodu produkcyjnego przypadła Koenigsegowi. Mało tego, Agera RS rozpędziła się od 0 do 400 km na godzinę w 24 sekundy. Droga hamowania z tak ogromnej prędkości zabrała jedynie 500 metrów i zajmuje lekko ponad 9 sekund. Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus 490 km na godzinę.
Przeskok z normalnego Chirona do Chirona Super Sport 300 Plus jest prawie tak duży, jak różnica między Veyronem a Chironem. Po zmianie przedniego układu aerodynamicznego, który miał być idealny przy prędkościach powyżej 300 mil na godzinę, Bugatti zwróciło uwagę na tył samochodu. Tył Chirona Super Sport 300 Plus jest o 25 cm dłuższy niż w normalnym Chironie, co pomaga kontrolować zarówno siłę docisku, jak i unoszenie się tyłu samochodu. Silnik wykorzystuje teraz wydrukowany w technologii 3D tytanowy układ wydechowy oraz większe i bardziej wydajne turbosprężarki. Rezultatem jest końcowa moc 1587 koni mechanicznych. SSC Tuatara 533 km na godzinę. SSC Tuatara osiągnął średnią prędkość prawie 509 km na godzinę podczas jazdy na 11-kilometrowym odcinku dwupasmowej autostrady nr 160 na obrzeżach Las Vegas. Rekord poprzedników pobił z dużym marginesem. Amerykański wóz jest napędzany silnikiem 5,9 litra V8 o mocy z 1750 koni mechanicznych. Wiele jest kontrowersji związanych z rekordem, który ustanowiła Tuatara. Mimo wszystko trafia na naszą listę. Ostatni model nie ma potwierdzonego rekordu prędkości, jednak uważam, że zasługuje, aby pojawić się na tej liście. Mowa tutaj o Koenigsegg Jesko Absolut. To absolutny pretendent do tytułu najszybszego supersamochodu wszechczasów. Uzbrojony w 5-litrowy silnik V8 Biturbo, który generuje 1625 koni mechanicznych i moment obrotowy na poziomie 1500 Nm. Jak podaje Christian von Koenigsegg, model dostosowany aerodynamicznie jest w stanie osiągnąć prędkość maksymalną 531 km na godzinę. Problemem jest natomiast brak odpowiedniej trasy, która jest mu to w stanie umożliwić. Bariera 500 km na godzinę została przekroczona. Czy 600 km na godzinę to kolejny cel, który chcą osiągnąć producenci? Podziel się tym w komentarzu. Jeśli chcesz więcej tego typu materiałów, zapraszam Cię do subskrybowania kanału, pozostawienia łapy w górę oraz komentarza. Trzymaj się, cześć!